Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i jest to zupełnie nowy film na moim kanale. Otóż nigdy, ale to nigdy na moim kanale nie było kalendarza adwentowego. To znaczy był tylko raz, ale to taki, który zrobiłam sama dla moich dzieci i był to kalendarz we vlogmasach w zeszłym roku, także jeśli chcecie zobaczyć, jak zrobić sobie samemu kalendarz adwentowy, to zapraszam do filmów z zeszłego roku. A ten kalendarz adwentowy dostałam od koleżanki, od mojej Iwonki, która mieszka tutaj blisko mnie. Nie wiem dlaczego, przyniosła mi prezent, ale ona jest zawsze taka. Co ja jej coś sprezentuję, to ona zawsze się musi odwdzięczyć. To jest bardziej prezent od jej córki, a nie od niej, od nich dwóch. Także pozdrawiam Glorię, pozdrawiam Iwonkę i teraz razem otworzymy sobie tą paczkę. Moja córka już tam gdzieś na internecie zobaczyła, co jest w tej paczce, w tym kalendarzu i poprosiła mnie, czy mogę go otworzyć, bo kilka produktów sobie zarezerwowała dla siebie. Jak widzicie, tutaj mam cenę zaklejoną. Iwonka mi ją zakleiła, bo dostałam w prezencie, ale jeśli Was interesuje ten kalendarz, to zobaczcie sobie na ich stronie, tam będzie na pewno cena. Jest bardzo ładnie zapakowany. Tutaj otwieramy kokardka i tada! Czyż nie prezentuje się pięknie? Strasznie się cieszę, bo nigdy, przenigdy nie miałam kalendarza adwentowego. Czy to jest możliwe? Kręcę vlogi od lat, ale nigdy nie dostałam kalendarza adwentowego od żadnej firmy. Otwieranie takich małych, słodkich paczuszek to jest mega frajda. Także chętnie dzisiaj otworzę tą paczkę razem z Wami i szybciutko lecimy, bo produktów jest dużo, a nie chcę, żeby film wyszedł długi. Otwieramy numer 1, Brazilian. A <laughs> to jest produkt, który chce moja córka. Otóż jest to Bum Bum Cream w takim słodziutkim mini opakowaniu. Jest naprawdę przecute. Love it, flaunt it, you've got it. Ale o co tutaj chodzi? W ogóle z tyłu mamy tutaj opis poszczególnych produktów. Ja nie patrzyłam na to wcześniej specjalnie, żeby nie było, nie chciałam podglądać. Chciałam, żeby to była niespodzianka, a nie, tutaj są tylko i wyłącznie opisane. Pojemność 25 ml to naprawdę niedużo, bo to jest balsam do ciała, więc tak naprawdę to chyba starczy nam tylko na łokcie. Piękny zapach. Szkoda, że jest go tak niewiele, bo ja 25 ml to chyba zużywam po jednej kąpieli. Nie jest to tani balsam, jeśli go chcemy kupić sobie w dużym opakowaniu, w wielkim formacie, ale opakowanie samo w sobie jest so cute. Gdzie jest dwójeczka? Gdzie jest dwójeczka? Gdzie jest dwójeczka? Tutaj! To jest coś. <laughs> Co to jest?
Storm. Dwójeczka to jest Dr. Barbara Storm Glow Drops. Mamy tutaj bardzo malutki produkt, ale jest to marka dość droga. To są Glow Drops, czyli kropelki rozświetlające do twarzy. Te kropelki są dla mnie i na pewno będą fajnie rozświetlały i nawilżały. Lecimy dalej. Wiem, że jesteście ciekawi tak jak ja. Trójka jest tutaj i jest to dość duże opakowanie, wydaje mi się. Ja nie widzę, wy widzicie. Tam, da, da, da. Super, to się zawsze każdemu przyda i to jest dość drogi produkt, to znaczy drogi nie, ale przydatny i wiecie, po jakimś czasie trzeba je też wyrzucić. Jest to Real Techniques Neon Dream, czyli Beauty Blender do makijażu, a wiadomo, że te z Real Techniques są naprawdę dobrej jakości, więc super. To się zawsze przyda każdej kobiecie, każdej kobiecie. Każdej kobiecie. Jestem pewna, że Anastazja będzie chciała mi to ukraść. O, czwóreczka jest tutaj, jedno z największych okienek. I tu będzie maseczka. Już widzę, że będzie maseczka. Maseczka 1, 2, 3. Są to płatki z kwasem hialuronowym i fajne jest to, że one mają taki kształt, tutaj są narysowane, gwiazdeczek. To są takie gwiazdki. Tutaj mamy kwas hialuronowy w składzie, będą fajnie nawilżać. Vegan Beauty, także płatki zawsze przed wielkim wyjściem, przed makijażem są jak najbardziej wskazane. Dopiero teraz zauważyłam, że ten kalendarz tutaj, kiedy otwieramy, jest opisany każdy produkt. Widzicie? Po drugiej stronie. Na początku tego nie zauważyłam, więc z tyłu jest tylko skład, a tutaj mamy opis, jak tego używać. I zobaczmy, w jakim języku jest. Po niemiecku i po angielsku. Po włosku nie ma. Piąteczka, lecimy dalej. Też dość duże okienko. I mamy tutaj Pacifica. Jest to vegan kolagen krem. Mamy tutaj ekstrakt z kwiatów, witaminę C, witaminę E i jest to krem na noc. Tutaj mamy 20 ml. Tej firmy nigdy nie próbowałam. Czyżby to była włoska firma? No, made in USA, więc może się tak nie czyta. Dajcie znać. Cruelty free, vegan, także może to być też fajna propozycja na wieczór. Teraz szukamy szósteczki. Szóstka jest tutaj. Tak trochę, żeby Wam nagrać to trochę to jest nieporęczne, bo jest dość spory ten kalendarz. Co tutaj mamy? Tutaj mamy zapach Ariana Grande. Nigdy nie miałam żadnego zapachu od Ariany Grande i taka jakaś dziwna buteleczka. A widzicie, no tak zapach świeży, ale taka nieporęczna buteleczka, bo to wiecie, robimy w taki sposób, że tak, no, tak kiedyś może się robiło, ale nam się zawsze trochę wyleje. Myślę, że jakiś dozownik mógł być. Świeży zapach, ładny. Będę musiała go troszeczkę na sobie ponosić, żeby tak naprawdę sprawdzić, jaki jest. Ale wiecie, tak, do torebeczki, żeby mieć ze sobą zapach jak najbardziej. 7 jest malutki.
A i tutaj mamy lakier Lia do paznokci w takim bardzo fajnym, delikatnym odcieniu, więc to też będzie lakier dla Anastazji, bo ja lakierów nie używam, a ona jak najbardziej taki delikatny na lato, na święta, żeby sobie nałożyć jak najbardziej dla niej. Przejdźmy na drugą stronę. Numer 8, tutaj mamy doktor Hauschka. Jest to maseczka. Mamy tu maskera revitalizzante, więc ma być to taka orzeźwiająca maska. Mamy tutaj kompozycję roślinną. Maseczka jest tutaj 10 ml tej maseczki, więc na dwa razy na pewno nam starczy. Z czasem dam Wam też znać, czy są tego warte te produkty, bo większość z nich dla mnie to są nowości, ale właśnie w kalendarzach to jest fajne, że możemy spróbować wiele nowych produktów i zobaczyć, które się u nas sprawdzą, które nie i później kupić sobie je w dużym formacie, żeby nie było wtopy, bo kupujemy duży krem, a on tak naprawdę nam nie pasuje, nie działa albo po prostu no, nie jest dla nas. 9. Mamy tutaj kolejny zapach, ale wydaje mi się, że będzie dozownik trochę lepszy. Abercrombie. No i tu mamy już trochę lepszy dozownik, widzicie, tu już możemy się psikać. No, ten był bardzo kwiatowy, taki świeży. Ten tutaj wyczuwam wanilię albo jaśmin, coś słodkiego, ale nie jest to taki zapach bardzo, bardzo kwiatowy, bym powiedziała. Podoba mi się. Nie miałam nigdy przyjemności spróbować tego zapachu, a za niedługo wyjeżdżamy, więc przyda mi się taki mały rozmiar. Kolejny, kolejny, kolejny. Tu mamy numer 10. Gdzie jest numer 10? Coś małego. Czy to będzie kolejny zapach? Nie, to będzie chyba makijaż Anna Jaki i jest to tusz do rzęs. Ostatnio odkryłam dwa fajne tusze do rzęs. O, ma fajną szczoteczkę. W takim też małym opakowaniu to też jest wszystko ok, właśnie takie malutkie, bo jak jedziemy na weekend gdzieś czy na wakacje, to włożymy do torebki kilka produktów i możemy wszystko ze sobą zabrać, tak jak te na przykład drops. Zajmuje nam to mało miejsca i bez problemu możemy sobie z tym gdzieś lecieć. Dobra, lecimy dalej. Była dziesiątka, tak? Teraz 11. 11 to takie okienko dość spore. Tada! Duże, ale cienkie. O co chodzi? Smooth Criminal. I jest to apricot. Chyba kiedyś o tym słyszałam. Mamy tutaj wewnątrz taką silikonową, mięciutką Taki trójkąt, który nakładamy sobie tutaj na tą lwią zmarszczkę, więc coś dla mnie, bo ja tą lwią zmarszczkę mam i dość widoczną. Możemy użyć tego 30 razy i jest to potwierdzone klinicznie, że to działa, że wygładza nam właśnie tą lwią zmarszczkę. No, poczytamy o tym coś więcej i dam Wam na pewno znać, czy się to u mnie sprawdza. Jest to robione ręcznie, jest to wegan, więc on jest też nasączony kwasem hialuronowym. Powiem Wam, fajna sprawa, nie wiem, ile to kosztuje w pełnej cenie, ale jeśli się to u mnie sprawdzi, to na pewno zagości w mojej kosmetyczce na zawsze, bo ja mam taką mimikę, że właśnie ta lwia zmarszczka mi się pogłębia z czasem coraz bardziej. Było 11, no to otwieramy 12 i zobaczcie Wy pierwsi. O, rozerwałam źle. Tu jakaś niespodzianka. A, nie, pomyliłam się, to było 21. <laughs> Dobra, dobra, 12, 12, gdzie jest 12? Tu jest 12. 12 jest tutaj, otwieramy 12. I tadam! Theology Tea Infusion Skincare. Jest to ekstrakt z herbaty na twarz, 30 ml i tutaj mamy Blue Tea, więc niebieską herbatę, ekstrakt z niebieskiej herbaty, kwas hialuronowy i probiotyki, także będzie działał na pewno nawilżające. Clean Vegan Formula, 97% naturalnych składników, składników pochodzenia naturalnego. Także widzę, że takie no fajne, fajne jak na razie. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że kalendarz adwentowy z Douglas ma tyle fajnych belle chicche się to mówi po włosku, takie no fajne perełeczki. Dobra, było 12, teraz żeby nie było wtopy 13. 13 mamy tu, otwieramy i tutaj mamy, co tam, wychodź, wychodź, pokaż się. Mamy tutaj krem 365 Skin Repair, więc na cały rok. Lancaster, jest to serum, otwórzmy, taki bardzo fajny dozownik, bardzo fajne opakowanie, taka żelowa konsystencja i może być ciekawy. Siero Riattivatore di Giovinezza, Rughe Radiosità, ok, więc jest to przeciwzmarszczkowe serum, takie odmładzające. Teraz lecimy, 14, 14, tutaj na samym środku takie dość duże okienko. O, tu jest coś Alive, to jest balsam do ciała o zapachu Alive z Hugo Boss. Ja bardzo często w okresie wakacyjnym, wiosennym nie używam perfum, tylko używam właśnie kremów, balsamów do ciała już z jakąś tam nutą zapachu. Tego Alive nigdy Nie miałam. I zapach jest boski. Podoba mi się. I już czuję, że ta nuta świeża właśnie na ciele będzie bomba. Także też fajnie w dużym rozmiarze 75 ml, więc to jest taki rozmiar już dość spory. Lecimy dalej. Już niestety zbliżamy się do końca, niestety, bo bardzo podoba mi się ten kalendarz. 15. 15 mamy tutaj. Ja tego nie widzę. Widzicie Wy? To tutaj. A, drugi produkt tej samej firmy, która, co to tam mieliśmy z tego Anayoki? A, mieliśmy tusz do rzęs. Tutaj mamy malutkie opakowanie, 15 ml, więc jest to taki tester, który możemy użyć kilka razy i zobaczymy właśnie, czy na nas fajnie działa. Ma intensywnie nawilżać, przeciwzmarszczkowy, ujędrniający. Będziemy testować i dam Wam też znać, bo może się u mnie fajnie sprawdzi coś nowego, coś, czego nigdy wcześniej nie próbowałam. Była 15, lecimy, szukamy numeru 16 i tutaj w okienku jest Aveda Botanical Repair. Tutaj mamy pojemność 25 ml, też fajna rzecz, że zabieramy sobie na weekend, bo jest to maseczka do włosów. Z tego, co zauważyłam do teraz, jest to fajny kalendarz dla mamy i córki, bo jest dużo produktów takich, z których będzie cieszyła się moja córeczka. Córeczka, jak mnie usłyszy, córeczka, moja już nastolatka. I dużo produktów, z których cieszy się mama, czyli serum, coś właśnie przeciwzmarszczkowego i coś właśnie i dla osób dojrzalszych. Straszna frajda otwierać taki kalendarz. Fajne jest też otwieranie takiego kalendarza codziennie, jedno okienko, a nie wszystko naraz. No ale chciałam Wam pokazać, bo może to jest też fajny pomysł na prezent dla kogoś, na święta. Może nie na święta, bo trochę późno już tak. Ja bym się cieszyła, gdybym pod choinkę dostała kalendarz, mimo że to już święta prawie minęły, ale wszystkie okienka mogę otworzyć. Mamy tutaj pędzelek, precyzyjny pędzelek do brwi albo by zrobić sobie eyeliner. Jest to firma Zoeva. Zoeva robi świetne pędzelki, ja mam wiele pędzli tej firmy. Taki pędzel musi mieć w swojej kosmetyczce każda kobieta. Ok, kolejne okienko, 18, to takie duże okienko, to będzie jakaś maseczka na pewno, bo jest... Ten kalendarz staje się już powoli lekki, więc nie spodziewam się, że to będzie jakiś ogromny krem. Maseczka. Star Skin Dream Kiss Biocelulozę, maseczka z biocelulozy na usta. Tutaj z tyłu mamy narysowane, że niby ma powiększyć usta, tak ujędrnić i powiększyć. Ostatnio zrobiły mi się tu takie skórki na ustach, więc chyba sobie zrobię. Ujędrniająca i taka niby powiększająca. Nie wiem, czy tu będzie jakieś co, papryczka w środku, w składzie, żeby to tak nam powiększyły te usta. W każdym bądź razie też fajna rzecz i dla córki, i dla mamy. 19 to małe okienko tutaj na samym dole.
O, małe okienko, ale zawartość, czekajcie, całkiem ciekawa. Mamy tutaj serum z Estée Lauder. To serum bardzo często pojawia się w wielu kalendarzach adwentowych, bo to już jest kultowe serum. Ja przetestuję, bo przyznam się szczerze, nigdy tego serum nie miałam. Dobra, była 19, to teraz będzie 20. 20 jest tutaj, czekajcie, okienko, okienko, o! Otwieramy okienko. O, dość duże opakowanie. Farmacy Green Clear i widzę, że jest to Makeup Melt Away Cleansing Balm. Jest to balsam do demakijażu w dość dużym formacie 50 ml. Będzie miał na pewno też fajny zapach. Zazwyczaj takie produkty mają fajny, no taki bardzo naturalny, delikatny. Tutaj mamy awokado, papaja, papaja, przepraszam, papaja. To jest chyba papaja. Produkt, który zużyjemy na pewno bardzo chętnie. Teraz wracamy do okienka 21. Tu pamiętajcie, że macie opis produktów, także ja Wam tak na szybko to robię, żeby nie wyszedł zbyt długi ten film. Tutaj mamy kolejny produkt. La Carnoisine, czyżby to była... nie? Made in Germany, myślałam francuska firma. Dr Suzanne von Schmiedeberg. Bardzo przepraszam, jeśli źle wymieniłam nazwę. Jest to krem przeciwzmarszczkowy. Już ten tutaj rozmiar 15 ml jak najbardziej będziemy mogli poczuć, czy na nas fajnie działa. I jest on do skóry suchej, dry skin, także mimo wszystko, jeśli macie taką skórę poszarzałą, teraz zaczynamy znowu grzać w domu, to nawet jeśli mamy skórę tłustą, mieszaną, to czasem fajnie jest też użyć właśnie do takiego głębokiego nawilżenia też jakiegoś produktu do skóry suchej. To nie jest powiedziane, że to nie jest absolutnie dla nas. Więc teraz będzie 22. Tutaj mamy, myślałam, że jest puste, a tutaj mamy, co to jest? Kto widział ostatni tutorial? Kilka tygodni temu opublikowałam na moim kanale tutorial masażu gua sha i to jest właśnie kamień do masażu gua sha. Polecam, robi naprawdę dużą robotę, jeśli się systematycznie używa tego, a ten jest z firmy Rosenthal. So cute, ciężki, więc będzie to kamień prawdziwy i możemy go sobie zabrać ze sobą nawet gdzieś, bo jest taki bardzo poręczny. Teraz nie wiem, czy go dać córce, a mi się tak podoba, bo jest malutki i chyba sama będę używać. Super się tutaj też dopasuje do oczu. Wracajcie do tutorialu, bo myślę, że warto jest poświęcić 2-3 minuty, no dobra, 5 minut dziennie, żeby taki masaż wykonać. Idziemy, 23, pocianka, przedostatnia niestety. A, tutaj mamy produkt od Jeffree Star. Przyznam się szczerze, do makijażu nigdy nie miałam niczego z Jeffree Star. I tutaj mamy cienie do powiek w takim metalicznym na Sylwestra odcieniu. I to też chyba poleci dla mojej córeczki, bo ona co prawda się jeszcze tak bardzo nie maluje, ale już zaczyna tam swoją przygodę z jakimiś kosmetykami i wolę właśnie, żeby używała tych kosmetyków Raczej dobrej jakości. Niestety ostatnie okienko, tutaj takie malutkie na samym dole. Małe nie znaczy, że nie będzie tam czegoś super. Bardzo fajna niespodzianka, jak moja córka zobaczy ten rozmiar i to opakowanie, to już wiem, że nie będzie siły, żeby jej to zabrać. Super, co to jest za zapach? No to już jest mój zapach. Tu już mamy jaśmin, bergamotkę, no taki już bardziej kobiecy zapach, więc nie poleci ten zapach do mojej córki. Będzie mój, bo powiem Wam, spodobał mi się. Też bardzo fajne opakowanie. Wkładamy do torebki, mamy torebkę w torebce. To tyle, niestety otwarliśmy ostatnie okienko. Kalendarz super. Myślę, że warto w niego zainwestować, bo bardzo fajne kosmetyki w środku, fajny pomysł dla matki i córki, na prezent dla kogoś, tak jak było w moim przypadku. Także jeszcze raz dziękuję Gloria, dziękuję Iwonka, bo zrobiliście mi mega niespodziankę. Bardzo się cieszę i niespodziankę zrobiliście nie tylko mi, ale też Anastazji. Także dziękuję. Wy napiszcie mi, które kosmetyki Wam się podobały najbardziej, czy lubicie kalendarze, jakie kalendarze polecacie i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!